Siemanko, witam was wszystkich. Z tego względu, że ruszam z nowym cyklem filmików na kanale YouTube BMSvideo. Chciałem wam rozdać kilka fantów, które udało mi się pozbierać od zawodników, z którymi kręciłem nowe odcinki, ale może zamiast opowiadać wam o tym osobiście, pozwolę, żeby Kurak wam przybliżył zasady, co, jak, po co i dlaczego. Patrzcie.
Słuchajcie, z racji tego, że BMS rusza z akcją, kampanią i promocją sportów motorowych, głównie offroadowych, ruszamy dla Was z konkursem. Gadżety do zgarnięcia, koszulka fajna GoPro, smyczka Dunlopa, smyczka GoPro, fajny bidon z motywującym tutaj napisem jesteś silniejszy niż ci się wydaje, izotonik, żeby się trochę zestudzić i bransoletka na szyję, żeby się przydusić. <laughs> Słuchajcie, także musicie zasubskrybować kanał Braaap Moto Show, dać łapę w górę i napisać w komentarzu motocykl marzeń i dlaczego. Pozdro, Kurak.
Jak widzicie, zasady konkursu są bardzo proste. Dajecie łapkę w górę pod tym filmem, w komentarzach piszecie swój motocykl marzeń i dlaczego oraz subskrybujecie kanał, więc tylko trzy warunki do spełnienia. Wyniki konkursu zostaną ogłoszone na kanale w kolejnym filmiku. Zasady są w opisie. Nie mogę się doczekać waszych komentarzy. Na razie, do zobaczenia.
Davide Guarneri, Rafał Biały,
Karol Kędzierski,
Giacomo Rodondi, 3 times world champion in enduro.
You're watching Bike Check, brought to you by Braaap Moto Show.